Jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam Was do fifashop.pl, tam przy wpisaniu hasła Jcob macie 5% zniżki. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam Was w kolejnym odcinku Wojny na paczki, w której walczę z oczywiście Lachem, żeby mieć lepsze szczęście. No, praktycznie sprawdzamy, kto ma lepsze szczęście w paczkach teraz w tym obecnym stanie FIFA. No i moi drodzy, odcinek 16 przed nami, no i 10 paczek oczywiście za 7,5 tysiąca. Trafiliśmy akurat na okres, gdzie jest Team of the Season MLS, także powiem szczerze, jeżeli ktoś trafi Team of the Season MLS, to może być koniec. Nawet pomimo tego, że chyba ja jestem delikatnie na prowadzeniu z powodu paczek, jakie trafiłem, to teraz wszystko naprawdę może się wydarzyć. Jeżeli chodzi o kasę, to praktycznie wszystko z klubu sprzedałem. Zostało tam mi chyba tylko 200 kontraktów, tych nieświecących się, strasznie ciężko się sprzedaje. Także w ostateczności będę je sprzedawał. Na razie jednak zajmijmy się tą kasą, którą ja sprzedałem wszystkich zawodników. Całe praktycznie wszystkich, nie wiem, z klubu, wszystkie karty takie, te ważniejsze, jednorazowe. No a jak będzie, to zobaczymy. Druga paczka przed nami była, niestety nikogo nie trafiliśmy dobrego. Dwie za nami i czy tutaj nie ma jakiejś... Nie, za 15 już się chyba skończyła. Tak czy inaczej, trzecia paczka przed nami. No i bądźmy dobrej myśli, bądźcie wy dobrej myśli i możecie mi napisać w komentarzach, co wy trafiliście, jeżeli chodzi o Team of the Season MLS, bo widziałem naprawdę ładne kąski Lorente. No zdecydowanie to nie jest osoba, której szukamy, żeby wygrać tą jakże zaciętą i zabójczą wojnę. Czwarta paczka. Czwarta paczka. Ja powinienem chyba sobie dać tutaj jakiś licznik. No dobra, dziś, teraz nie zapomnę, ale już kolejnym razem będę musiał sobie zdecydowanie go tam jakoś ułożyć. Czwarta paczka to była. No to czas na piątą. 5 paczek za nami w tym momencie. Niech się dzieje magia. Może zaraz jakiegoś no-spaka zrobimy. Zaraz zobaczymy. Uwaga. Lescott trafił do West Brom? Nie wiedziałem nawet, no proszę. A ja go tyle używałem w 13. To co, no pack? A niech będzie no pack. Bawimy się, to się bawimy. Szósta paczka przed nami. I czy da nam to szczęście? Ja tu poszukam jakiś, kurczę, nie wiem. O! Moja maskotka, która jest zawsze ze mną, Sackboy. No, Gbona, nie, no to nie była dobra paczka. Oczywiście wszystko wysyłam do klubu. Siódma paczka, no to Sackboyem, uwaga, maskotką moją. Twardą jak cholera, więc jedynie stoi mi zawsze na biurku. No i uwaga. Czego to już się nie używa, żeby te metody były lepsze, prawda? No tak. No tak, nie wyszło zdecydowanie. Nie ma tematu. Ósma przed nami. I chyba wiecie co? Chyba pojedziemy normalnie. Ósma, Leo Messi. Ach, jakbyśmy takiego trafili, to też jest game over.
Anderhery, on no, teraz już dużo nie będzie warty, aczkolwiek chcę zobaczyć, jaką będzie miał kartę w FIFA 15, bo zapowiada się naprawdę, naprawdę dobrze. Dziewiąta. Uff. Uwaga. Fellaini, dwóch zawodników Manchester United trafiliśmy pod rząd. No ale powiem szczerze, nie wygląda to najlepiej. Peralta nie sprzeda się za dużo, więc od razu go quickselluję, żeby nie zaśmiecać sobie za bardzo tej skrzynki, jak nie trzeba. No i ostatnia paczka przed nami. O, czy... Dobra, nie patrzę na to. Uwaga. Wy już wiecie, ja jeszcze nie. I... Serio? No cóż, nie udało się. Tak czy inaczej, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Już za niedługo kolejny. Pamiętajcie, wtorki, czwartki oraz soboty. Zawsze wojna na paczki, chociaż już powoli zbliżamy się do końca, więc zobaczymy, jak to będzie. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem w Wojnie na paczki.